Dzień dobry, witam w kolejnym dniu. Ja nazywam się Andrzej. Pracuję w firmie budowlanej w Niemczech od piętnastu lat. czterdzieści kilometrów od Stuttgartu w Baden-Württemberg i zapraszam do oglądania mojego kanału. A dzisiaj ciąg dalszy, yy, trochę szalowania, chociaż szalowanie zostawimy yy, i zajmiemy się układaniem yy, rur kanalizacyjnych. Zobaczymy, ile tam, tam wody napłynęło przez noc w te nasze wykopy, które zrobiliśmy wczoraj. Teraz pokażę Wam szybciutko wykopy, ile nam wody naszło przez noc. Tutaj niewiele, to jest specjalny wykop po to, żeby włożyć taką rurę, zaraz Wam pokażę, ale tutaj już, gdzie są fundamenty, to oczywiście jest na bogato. Staw, można powiedzieć. Zobaczcie, ile wody. Wszędzie woda. Ja teraz tutaj taką rurę sobie przygotowałem, którą nawiercę, którą włożymy tutaj później do tego wykopu, żeby nam ta woda nachodziła, żebyśmy mogli wypompowywać wodę na bieżąco. I tak nawiercam dookoła otwory, żeby miała którędy woda tutaj płynąć. Strasznie mnie denerwuje ta wkrętarka Hilti, nie wiem, co jest z nią nie halo, ale za każdym razem się zatrzymuje. Tak jakby wysprzęglała, chociaż ona tutaj jest nastawiona na wiercenie. Także powinna iść. Co tu można jeszcze zmienić, nie wiem. Dobra, przełączymy na jedynkę, może być lepiej. Może jest po prostu za słaba na dwójce. To dłużej to trwa, ale się nie zatrzymuje teraz przynajmniej. I tak, otworów wywierciłem dość. O, tutaj może lepiej widać. Na samym dole wystarczy, bo woda będzie od dołu podchodzić. Chociaż taki jest tutaj dziwna sprawa, że wcześniej było dokładnie tutaj, w tym miejscu wykopane. Było tylko włożone takie wiaderko i ta woda szybciej nachodziła niż teraz. Zobaczcie, tutaj wcale i tak dużo aż nie ma. A było to raptem metr odległości. To jest trochę dziwne. Ok, wrzucamy to, później przysypiemy jakimś tłuczniem, żeby ta woda nam nachodziła ładnie. O, tak to ma wyglądać mniej więcej. Tu włożymy pompę, bo pompa jest grubym wężem i po prostu nie mieści nam się do czegoś mniejszego. Także mamy taką grubą rurę. Obcięliśmy ją z takiej długiej i mamy zrobione odprowadzenie wody na całą budowę w sumie, bo tutaj będzie woda nachodzić nam non-stop. Jeśli chodzi o wykopy pod rury kanalizacyjne, to najlepiej jest takie wykopać, żeby już były z lekkim spadem, takie jak nas interesuje, i żeby leżały na twardym podłożu, Wtedy nam nie będą się zapadać, nie będą się rozszczelniać, będzie dobry odpływ. Bo jeśli wykopiemy za, za duży na przykład dół na tą rurę kanalizacyjną i później ją usypiemy czymś miękkim od dołu, to jest ryzyko, że nam po prostu siądzie. I może się nawet rozszczelnić, jak gdyby było e, naprawdę dużo tego materiału miękkiego pod spodem. Także najlepiej na twardym, zrośniętym podłożu włożyć te rury, oczywiście obsypać gresikiem i wtedy jest super. Tutaj teraz układamy takie rury, którymi to w przyszłości będzie przypchana na przykład rura z wodą pitną, jakieś kable do cysterny, yy, coś tam też będzie szło. To jest taka wielka cysterna. Ona zakopana już jest głęboko pod ziemią, ale ona jest takiej wielkości cysterna, jak, jak to na ciężarówce na tirze jeżdżą. Ogromna właśnie na, na wodę deszczową, na zapasy chyba do, woczka, do oczka wodnego. Tak mi się przynajmniej wydaje. Teraz przypomnę Wam tylko, bo już były jakieś tam wcześniejsze odcinki o układaniu rur. A więc rury układamy. Tu mamy smarowidło do rur. Trochę wycisnę, żeby pokazać taki żelik, można by powiedzieć. O, takiej konsystencji. Bardzo dobre. Polecam. Rury dobijamy takim młotkiem gumowym. Najlepiej sobie przygotować taki młotek. Zaraz pokażę Wam, czym tutaj widać, jak już są ułożone. Ja akurat ich teraz nie układam. To jest ten kontrolny szacht. Taką piłą docinamy sobie rury na długość, a taką tarczą ze szlifierką kątową e, zarabiamy sobie krawędzie, żeby nam lekko wchodziły. Tak to wygląda z drugiej strony. Teraz są one tak plus minus dołożone. Później będziemy jeszcze dokładnie mierzyć, w którym miejscu mają one wyjść ponad ziemię. Wiadomo, jak będziemy usypywać gresikiem, mogą się trochę przemieścić, dlatego najlepiej zrobić to później po usypaniu gresiku. To wszędzie muszą być spady. Używam do tego poziomicy i robimy ładne spady. Teraz przyjechałem na taki magazyn, gdzie mamy różnego rodzaju tłuczeń i potrzebny jest tej w sumie grysik do zasypania rur. On jest odzyskiwany z, z odpadów po prostu betonowy, betonowych i różnego takiego pochodzenia. Dobra. Trzeba trochę szuflę obczepać, żeby nie, nie pobrudzić tutaj terenu, chociaż jest tutaj nie jest czysto, jak widać.
To jest też wszystko mojego szefa. Tyle, że teraz już szefa juniora. On to przejął i tutaj się teraz tym zajmuje. To jest dobry pomysł na biznes. Przywozimy gruz, płacimy. E, chcemy ten gruz e, na przykład właśnie w postaci takiego grusiku. Musimy znowu zapłacić. Także tutaj jest, to jest bardzo dobry pomysł, żeby sobie kasę zarobić. Jak ktoś by nie miał pomysłu na biznes, to taki bym mu proponował. Na pewno się opłaci. Trzeba tak nasypać, żeby się nie pobrudziło auto, żeby nie trzeba było zamiatać niepotrzebnie. Dobra, może tyczkę jeszcze. Resztę pojadę wysypać z powrotem. Pogoda nie rozpieszcza ostatnio, mamy dzisiaj tylko pięć stopni, ale w przyszłym tygodniu znowu wiosna. Przynajmniej takie są prognozy pogody, więc na budowie będzie znowu trochę przyjemniej. Odsypujemy, odstawiamy ładowarkę i jadę na budowę. Odpalamy furę, jedziemy na bazę, na bazę, na budowę. Zawieźć materiał, później jeszcze dojedzie nam ciężarówką, bo tego jest za mało, ale i tak musiałem przywieźć, radio mnie denerwuje, musiałem przywieźć kontener do usypywania grysiku, więc od razu wziąłem trochę materiału. Nie chcę wszystkiego filmować, żeby się ktoś nie przyczepił oczywiście. Nie wszystko można filmować. Takie rzeczy jak materiał <laughs> czy grysik można filmować, ale ludzi wolę nie, żeby później ktoś w przyszłości siebie tam nie zobaczył na jakimś filmie i nie miał do mnie pretensji. Teraz przejeżdżamy przez miejscowość, do której, w której do niedawna jeszcze mieszkałem. Dwa tygodnie temu jeszcze tutaj mieszkałem, przeprowadziłem się do Schondorf, do miasta. Muszę niestety dojeżdżać, ale jakoś w mieście mi się też bardziej podoba.
Zaraz zobaczycie, po ile jest paliwo w Niemczech. Teraz jakby troszkę spadło, ale to też zależy, o której porze dnia się tankuje. Dosłownie za sekundę może się zmienić już e, cena paliwa na przykład o pięć centów. W dół lub w górę. Różnie to tutaj bywa. Nie wiem, jak teraz jest w Polsce, bo już długo nie mieszkam, ale euro sześćdziesiąt dwa, już było po euro siedemdziesiąt, czyli nie jest diesel. Ja patrzę zawsze na diesla. To mnie interesuje. Tutaj mamy bardzo ładne tele-, tereny, już takie górzyste. Miejscowość Altitude akurat znajduje się pięćset metrów nad poziomem morza. Jak ktoś tam jakiś kiedyś film oglądał wcześniej, to, to na pewno już o tym mówiłem. Ładne, kręte drogi. Na weekend zjeżdża się tutaj dużo motorowców i rowerzystów, motocyklistów, tak powinien <laughs> powiedzieć. Typu harley'owcy, czy też ścigaczami i jeżdżą tutaj, wykładają się tutaj po tych zakrętach. Na pewno fajnie się jeździ. Ja osobiście nie jeżdżę żadnym motocyklem. Kiedyś w przeszłości miałem Simpsona. I na tym się moja kariera e, motocyklowa i zaczęła, i zakończyła. Później już nigdy nie miałem żadnego motocykla. Przesiadłem się na rower. Pierw na samochód, najpierw na samochód, później na rower. A teraz mam buty do biegania i biegam więcej niż, niż jeżdżę rowerem na pewno. No i dojeżdżamy na budowę. W pracy jest tak, że zawsze trzeba wszystko widzieć, nie tylko narzędzia, którymi pracujemy, ale na przykład e, pasy. Ja zawsze popsikam sobie, żeby to ładniej, a lepiej i lżej chodziło. I tak jak widać na załączonym obrazku, przysypujemy teraz e, grysikiem rury. Najpierw tutaj, gdzie jest najgłębiej, żeby na nie wypłynęły. Jak dojedzie więcej materiału, przysypujemy resztę. Tak to wygląda, jak mówiłem już wcześniej, jak jest wykopane ładnie równo, wtedy ona już leży, ta rura ze spadem, nie trzeba już kombinować później e, z grysikiem, żeby to zrobić ten jeden procent spadu minimum musi tutaj być. My robimy chyba w tej chwili półtorej, żeby wyjść tutaj z, nas, z naszymi spadami w odpowiednim miejscu, żeby nie było tutaj za wysoko. Od najwyższego punktu do najniższego. Tutaj jest ten najniższy. I tutaj chciałem Wam pokazać jeszcze taką wielką pryzmę. To jest wszystko, e, cała ziemia, glina, jak zwał, tak zwał, z wykopów, z rur kanalizacyjnych i fundamentów. Pełna do, pełna do pełna, nie do połowy. I tak przysypujemy już nasze rury kanalizacyjne.
Tutaj też mamy zasypane. Zostawiliśmy sobie ten tłuczeń, który był jeszcze na wierzchniej warstwie. Jak nie jest zabrudzony mocno gliną, wtedy można go użyć jeszcze raz i po prostu uzupełnić tutaj te wykopy. Powinien niedługo przyjechać kierowca z tym gresikiem, taki z recyklingu to jest. I będziemy wszystko usypywać, żeby właśnie nam nie wypłynęły przez weekend, bo jutro znowu sobota może padać, więc jak już wcześniej mówiłem, kiedyś nam tam po prostu wszystko wypłynęło i chociaż było tym e, grysikiem z recyklingu usypane, nie było może też wystarcza-, wystarczająco dużo i po prostu rury, rury są puste i, i po prostu wypłynęły. Trzeba było wszystko od nowa robić, także trzeba to zrobić porządnie. My to później jeszcze usypiemy tłuczniem, wtedy na pewno to nie wypłynie już. Już będzie ciężar odpowiedni. E, resztę zrobimy jak, jak już będzie usypany grysikiem. Wyprowadzimy te, e, rury spustowe tam, gdzie mają być już na sto procent wymierzone. Bo wiadomo, to później gdzieś tam przy ścianie potrafi, e, wyjść, żeby nie wyszło w ścianie i trzeba to zrobić, e, dość precyzyjnie. Wiadomo, praca na budowie nie jest lekka, ale, e, mamy dużo narzędzi, które ułatwiają nam tę pracę. Tak na przykład jak, e, z ciężkiego sprzętu koparka, nie trzeba nic tutaj, e, kopać łopatą, czy też szpadla używać. E, e, różnego rodzaju kontenery, jak widzicie tam w tle dźwig stoi. Dźwig jest niezbędny, naprawdę. Jakbyśmy nie, nie mieli dźwigu, jakbym musiał to wszystko ręcznie nosić, to już by było chyba po mnie. E, do renty bym na pewno nie dotrwał. A tak, e, dużo pracy wykonuje się właśnie dźwigiem, nic nie trzeba podnosić. Tak na upartego to w ogóle nic ciężkiego nie muszę podnosić, poza na przykład taką deską szalunkową, która jest czasami namoknięta, czy też, e, dźwiga, czy jakieś tam stemple, no to są takie rzeczy, które ważą parę kilogramów, ale nie są na pewno tak ciężkie, żeby nam zepsuły zdrowie, póki jesteśmy młodzi i zdrowi oczywiście. Nie wiem, jak to teraz wygląda u nas w Polsce, ale na przykład la-, laser rotacyjny to tak nam pracę ułatwia, że używamy go w sumie codziennie. E, Bez tego narzędzia, urządzenia, e, prawie się nic tutaj nie odbywa. O właśnie, to teraz Wam pokażę tą rurę, którą z samego rana nawiercałem.
Już jest zasypane. Zobaczymy, czy woda nachodzi. No trochę wody jest, ale jeszcze tak dużo jej nie ma. Zobaczymy, jak zacznie padać. Jak to trochę popada. Pływak tutaj jest, także zobaczymy, czy to będzie funkcjonowało tak, jak ma działać. Bo jak mówię, było jakiś metr obok wykop, wykop, to tej wody dużo więcej nachodziło niż teraz tutaj. Trochę dziwne to jest, no ale tak jest. Tutaj też dużo wody nachodzi. Tu już mamy zasypane. No, dobra. To czekamy na... My czekamy teraz na grysik z recyklingu. Zasypiemy te wykopy, gdzie już są rury i, i w sumie dzisiaj to już wie, wiele więcej nie zrobimy. W piątek sobie kończymy zazwyczaj trochę wcześniej. Jutro jakąś tam pracę prywatną mam. To takie moje prace prywatne to takie pieniądze, no takie zachcianki bym może powiedział, których nie ruszam już pieniędzy z wypłaty, tylko sobie po prostu, nie wiem, jak coś do fotografii potrzebuję. Czy jakieś nowe buty do biegania, to już zazwyczaj kupuję to z pieniędzy gdzieś tam zarobionych na boku. A właśnie, zapomniałem się Wam pochwalić, bo zrobiliśmy sobie taki, zrobiłem taki wynalazek, zrobiłem. <laughs> Dałem do wykonania ślusarzom, ale że jest z mojego pomysłu, to tak jakbym zrobił w sumie. Już Wam pokazuję, to będzie urządzenie do wbijania palików. Eee, dzisiaj chyba jeszcze go nie będę używał, ale jak w następnym odcinku się spotkamy, to wtedy już na pewno. I to jest tak, tutaj tak zrobione, wycięta rura. Dodany jeszcze tutaj taki grubszy metal, pręt i jest tutaj ospawany. Ten pręt, który tu widzicie, to jest stary przycinak, w tym przypadku S D S Max do dużego młota. I za pomocą tego będziemy co robić? Przybijać nasze paliki. Zaraz trochę zrobię oddalenie, żeby było bardziej widać. Założymy to na młot i będziemy przybijać. Czy to działa? Powinno działać. W sumie mój patent to taki aż też nie jest. Ktoś już zrobił, tylko taki byle jaki. A teraz ja zleciłem ślusarzowi, bo mamy w pracy też ślusarzy. Zobaczcie, ładnie to zrobione, obspawane, porządnie. Jak to nie wytrzyma, to nie wiem, co wytrzyma. Założymy to na młot i będziemy to przybijać, bo naprawdę jest twardy grunt i młotem się to ciężko bardzo robi. A po co się męczyć? Jak można właśnie coś takiego sobie skonstruować? Także jakbyście kiedyś mieli problem, to warto sobie i możliwości, to można sobie coś takiego wykonać. To jest jeszcze nówka funkiel nieśmigana.
Zobaczymy, jak, jak to się po prostu... Albo zaraz może nawet wezmę i odpalę ten młot. Mam teraz chwilę czasu. Teraz pomoże mi mój kolega. Zobaczymy. Trochę jest e, za długi, a moim zdaniem mógłby być krótszy, bo trzeba będzie wysoko podnosić, przynajmniej na samym początku. Musi przyłączyć na udar i zobaczymy, co się będzie działo teraz. No za szybko nie idzie, tylko młot jest jeszcze zimny, ale idzie. O, teraz poszedł lepiej. Zależy od gruntu. Działać działa. Zobaczymy później tam, gdzie mamy twardszy grunt, jak to będzie. E, oczywiście młot jak jest zimny, to on też tak nie, nie, nie uderza. No i zobaczymy, jak to działa. A tutaj mam jeszcze urządzenie do wyciągania takich palików. Trochę się mu tam ześlizgło, trzeba dobrze chycić. Chwycić. No zaraz ktoś opieprzy za to, że za moją wymowę. O, i wyciągnięte. Spróbujemy jeszcze raz go wbić. Jetzt próbujesz nochmal, weißt? Weil war zum Beispiel war kalt die, die unsere Hammer.
Jetzt haben wir zwei.
Schauen wir mal, wie, wie jetzt macht. No, zobaczymy jak teraz. Teraz jest już użyty raz, powinien trochę lepiej bić. No jak jest zimny, to w ogóle nie bije. O, widzicie? Teraz idzie. A to jest Schlag besser, viel besser, gell?
Zwei. Oh.
O, zwei. Aha. No ma, ma, ma dwa biegi, no i kolega mówi, że jakby było lepiej, krótsze, by było też lepsze.
Bisschen kürzer, aber
Więc działać działa. Polecam. I tak, rury spustowe mamy kanalizacyjne. Ułożone, zasypane porządnie tłuszczem, tłuszczem, tłuczniem, tłuczniem i zagęszczone dodatkowo. Teraz na pewno nam już nie wypłyną, nawet podczas dużej, solidnej ulewy. E, Tutaj nie jest głęboko, ale tutaj już nie wypłyniemy, bo porobiliśmy też odpływy. Robi się takie otwory w, w deklu, żeby woda sobie już spływała do kanalizacji. Tak to wszystko wygląda. Szalowanie będziemy robić w poniedziałek, chociaż w poniedziałek nie wiem, czy przyjdę do pracy, ponieważ przewidują, przewidują u mnie przepuchlinę lekarze i muszę zrobić M R T. Zobaczymy, co z tego wyniknie.
Mam nadzieję, że to nic poważnego, ale to na pewno jest od czego? Od pracy na budowie, od dźwigania. Także jeśli się nabawiłem tego, gdzieś to właśnie tutaj, na budowie. I tak, w tym odcinku to by było na tyle. Jeśli film Wam się spodobał, to łapka w górę oczywiście. Wciśnijcie także dzwonek subskrypcji. Filmów będzie więcej. Teraz budujemy dom znowu od podstaw, od zera na płycie fundamentowej. Także może się Wam to przydać, tym, którzy budują dom, tych, których na to jeszcze stać. Pozdrawiam serdecznie. Cześć, do następnego.